Obecna władza wraz z firmami działającymi w mediach dostarcza mi nieskończonego wręcz lol contentu. Otóż wyobraźcie sobie, że władza odkryła, iż na rynku są saszetki. S N U S Y. Snusy. Tak, oni odkryli. Oni się zorientowali. Mniej więcej po pięciu latach, jak to można zobaczyć na własne oczy. Będziecie widzieli na przebitkach, co odkryli. Co więcej, odkryli, że ludzie w każdym wieku mogą próbować po to sięgnąć. LOL content jest taki, że osoba pisząca ten artykuł, ale być może też y, osoby ministerialne żyją w przekonaniu, że to może zakupić każda osoba. Słuchajcie, ja jestem prostym chłopakiem po maturze, w dodatku już nie wielkomiejskim, ponieważ przeniosłem się na wieś, ale wiem, że nie wolno mi oferować tego typu produktów każdej osobie, ponieważ mówią wyraźnie o tym przepisy. Czy wy to rozumiecie? Oni podnoszą alarm, że się coś pojawiło nagle, co jest od kilku lat. Twierdzą, że to każdy może kupić, mimo że są przepisy mówiące wprost, że wyroby takie to a takie nie mogą być nabywane przez takie to a takie osoby. I oni albo opowiadają wam o świecie, czyli pracownicy medialni, albo oni chcą decydować o waszym życiu, o waszym losie, o waszych finansach, o waszym zdrowiu, o tym, co będziecie jedli, czego nie będziecie mogli jeść, co będziecie mogli spożywać, a czego nie. Serio. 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 To ja na tej mojej wsi wiem więcej, niż oni wiedzą w tej wielkiej Warszawie. Naprawdę. To jest, myślę, już ten etap, albo cały czas ten etap, że to jest śmieszne. Naprawdę. To mnie osobiście bawi. A was? Zostawiając komentarz i, jeżeli mogę was o to prosić, e, subskrypcję, polubienie tego kanału. Napiszcie, czy to dla was jest bardziej śmieszne, czy bardziej tragiczne. Pozdrawiam was, rozchmurz się.